Sam zakup terenów P F S D jest dobrym pomysłem. Ja przypomnę, że te prace już trwały w poprzedniej kadencji Rady Miejskiej, że w ten podobny sposób postąpił pan prezydent Zembaczyński w Opolu. Nabył te tereny od właścicieli i przy odpowiednim zorganizowaniu planu czy studium zagospodarowania przestrzennego udało mu się znaleźć, znaleźć nabywców za znacznie wyższą cenę, czyli z, z pożytkiem dla miasta. Gdyby to się tak udało w Nysie, to oczywiście byłoby bardzo dobrze. Natomiast poza tym w Nysie F S D jest związane z pewnym sentymentem, bo to, to był zakład, w którym wielu Nysian pracowało. Natomiast chciałem przypomnieć, że mamy strefę ekonomiczną, że w tym miesiącu, bodajże ósmego, ruszyły prace na, przy budowie obwodnicy. Ta obwodnica ma swój termin wykonania, ale wykonawca twierdzi, że w ciągu dwóch, dwóch i pół roku będzie w stanie oddać tą obwodnicę do użytku. Przy, przy obwodnicy mamy tereny około w tej chwili stu pięćdziesięciu, a docelowo dwustu pięćdziesięciu hektarów strefy ekonomicznej.
Proszę przypomnieć, jakie miasto tam powinno inwestycje dokonać w strefie, aby ona ruszyła?
Bardzo ważne jest uzbrojenie tej strefy przez miasto. Ja przypomnę, że w Opolu czeka czterdzieści milionów złotych na uzbrojenie tej strefy, ale żeby ta strefa mogła być, te pieniądze mogły być wypłacone, a miasto musi zacząć zbroić tą strefę i około ośmiu milionów przeznaczyć na uzbrojenie tej strefy. I ja myślę, że te decyzje powinny być podejmowane szybko, dlatego że chętnych na te czterdzieści milionów w Opolu, jeżeli miasto tego nie zrobi, to obawiam się, że możemy te środki stracić.
W jakim czasie? I wtedy nie będzie strefy?
No wtedy nie będzie za co uzbroić strefę i wtedy będzie kłopot ze znalezieniem inwestorów, bo y, trzeba być konkurencyjnym. Czyli y, dzisiaj trzeba popatrzeć, tych stref jest dość dużo w Polsce, jak Państwo słyszycie, to powstają coraz nowe strefy. A w związku z czym my musimy być, być krok do przodu i uważam, że musimy w tej strefie stworzyć warunki lepsze niż inni inwestorzy w innych rejonach Polski. Czyli moim zdaniem ta strefa powinna być w pełni przygotowana do tego, żeby inwestor wszedł i mógł już tam budować nowy zakład pracy, czyli powinno być tam uzbrojenie. Tym bardziej, że to, co było warunkiem do powstania tej strefy, czyli właściwie do zaistnienia i do tego, żeby ta strefa żyła, jest obwodnica. Tą obwodnicę udało się wywalczyć i ta strefa była też przyczynkiem do tego, że premier Tusk i rząd wydał zgodę na budowę obwodnicy w Nysie. Przypomnę, że na trzysta miast, które się ubiegało o obwodnicę, tylko jedenaście dostało zgodę na, i środki na budowę obwodnicy, w tym jest miasto Nysa.